Centrala Lotów Sanitarnych jest Państwa niezawodnym partnerem w zakresie transportu pacjentów z zagranicy na całym świecie. Nasi doradcy osobiście służą Państwu wsparciem i zapewniają pomoc natychmiast i w wielu językach. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu niezwłocznie docieramy do pacjentów w potrzebie, niezależnie od tego, gdzie się aktualnie znajdują. Zawsze szukamy indywidualnych rozwiązań. Obojętnie, czy mamy do czynienia z nagłym zachorowaniem, czy z pacjentem pod respiratorem wymagającym intensywnej terapii. Biorąc pod uwagę trasę lotu oraz stan zdrowia pacjenta, nasi lekarze medycyny lotniczej podejmują decyzję, czy pacjent może być transportowany na pokładzie samolotu z pełnym wyposażeniem medycznym, czy na pokładzie śmigłowca ratunkowego. Jeżeli transport chorego pod opieką medyczną jest możliwy na pokładzie samolotu regularnych linii lotniczych, wtedy również chętnie realizujemy takie zlecenia. W przypadku, kiedy zlecenie musi być zrealizowane błyskawicznie, jesteśmy w pełnej gotowości do lotu w ciągu zaledwie kilku godzin. Dzięki naszej kompleksowej usłudze z łóżka do łóżka dbamy o to, aby pacjent otrzymał najlepszą opiekę i został bezpiecznie przetransportowany do miejsca przeznaczenia. Odbieramy pacjenta karetką pogotowia, a następnie przewozimy go do samolotu gotowego do wylotu. Na pokładzie pacjentowi towarzyszą nasi doświadczeni lekarze, natomiast na lotnisku docelowym czeka kolejny ambulans, który bezpiecznie i komfortowo przewiezie pacjenta do wybranej przez niego kliniki lub do domu. Zapraszamy do kontaktu telefonicznego w każdej chwili. Pomagamy osobiście, kompetentnie i niezawodnie. Doradcy i opiekunowie naszej centrali są dostępni przez 24 godziny na dobę pod następującymi numerami.